Alchemia wolności. Jak puszczenie staje się najwyższą formą przyciągania. Chcę dziś z tobą porozmawiać o wielkim, fundamentalnym paradoksie życia i przyciągania. O kontrintuicyjnej, mistycznej prawdzie, która mówi, że im mocniej ściskamy w dłoni to, czego pragniemy, czy to miłość, czy to sukces, czy to kontrolę nad sytuacją, tym szybciej nam to ucieka, tym bardziej wymyka się nam z rąk. Pomyśl o śnie. Im bardziej starasz się zasnąć, tym bardziej sen cię unika. Przychodzi dopiero wtedy, gdy odpuszczasz, gdy poddajesz się odpoczynkowi. Prawdziwe posiadanie, prawdziwa moc zaczyna się w akcie puszczenia. Z perspektywy psychologii Carla Junga ten paradoks jest odzwierciedleniem wiecznego konfliktu w naszej duszy. Konfliktu między zaciśniętą, pełną lęku pięścią naszego ego, a spokojną, otwartą dłonią naszej jaźni, czyli self. To nasze małe, przestraszone ego wierzy, że musi kontrolować, planować, siłować się z życiem, by przetrwać. Czuje się małe i oddzielone od świata. Natomiast nasza jaźń, ta głębsza, mądrzejsza część nas, wie, że jesteśmy częścią większej całości i że prawdziwa siła leży w zaufaniu do procesu, w puszczeniu kontroli. Eckhart Tolle, wielki nauczyciel duchowy, uczy nas, że nasza nieustanna walka i staranie się są formą oporu. Oporu wobec naturalnego, inteligentnego przepływu życia. Ten opór jest jak próba płynięcia łódką pod prąd potężnej rzeki. To nieustanny, wyczerpujący wysiłek. I to właśnie ten opór, to tarcie tworzy całe nasze cierpienie. Puszczenie, o którym dziś mówimy, nie jest rezygnacją z życia. Nie jest biernością. Jest mądrym, świadomym poddaniem się większej inteligencji wszechświata, która wie lepiej niż nasze ograniczone, pełne lęku ego. Dlatego zapraszam cię dziś w podróż. W podróż, która jest jak alchemiczna transformacja. To podróż, która pokaże ci, jak świadomie zamienić ciężki, szary ołów lękowej kontroli w czyste, lśniące złoto bezwysiłkowego przyciągania, harmonii i synchroniczności. To jest przejście od walki do tańca z życiem.
Anatomia chwytu. Dlaczego im mocniej trzymasz, tym szybciej tracisz? Zanim nauczymy się puszczać, musimy najpierw zrozumieć anatomię naszego chwytu. Musimy zobaczyć i poczuć w sobie, dlaczego im mocniej trzymamy, tym szybciej tracimy i jaką ogromną cenę za to płacimy. Czy znasz to uczucie? To głębokie, chroniczne wyczerpanie i frustracja, które płyną z nieustannej walki, z siłowania się z życiem, z ludźmi, z samą sobą. To poczucie, że musisz wszystko kontrolować, wszystko planować, wszystkiego dopilnować, bo inaczej cały twój świat się zawali. Żyjesz w stanie ciągłego, podskórnego napięcia, jak żołnierz na warcie, który nigdy nie może odpocząć. Z perspektywy neurobiologicznej musimy zrozumieć, że ta potrzeba kontroli to nie jest twoja siła.
To jest objaw głębokiego lęku. To sygnał, że twoje ciało migdałowate, czyli ośrodek alarmowy w mózgu, jest nadaktywne. Z powodu przeszłych doświadczeń postrzega ono niepewność jako śmiertelne zagrożenie. W odpowiedzi twój system nerwowy jest w trybie przetrwania, w trybie walki i ucieczki, a nie w trybie zaufania, relaksu i tworzenia. Twoje ciało jest w stanie nieustannej gotowości na katastrofę. To pochłania ogromne ilości twojej energii życiowej. I tu dochodzimy do symbolicznego objawienia. Wyobraź sobie swoją dłoń, zaciśniętą w pięść, tak mocno, aż bieleją ci knyki. Taka zaciśnięta pięść nie może niczego utrzymać na dłuższą metę, ale co ważniejsze, nie może też niczego nowego przyjąć. Obfitość, miłość, nowe możliwości, inspiracje – to wszystko może wpłynąć tylko do otwartej, zrelaksowanej dłoni. Twoja desperacka próba kontroli blokuje dokładnie to, czego tak bardzo pragniesz. Twoja kontrola jest twoim więzieniem. Jak zacząć zauważać ten chwyt? Poprzez praktykę zauważania napięcia w ciele. Kilka razy dziennie. Zatrzymaj się na chwilę. Zamknij oczy i zeskanuj swoje ciało. Gdzie czujesz napięcie? Gdzie czujesz zaciśnięcie? Usztywnienie? Może to jest zaciśnięta szczęka? Może uniesione ramiona? Może twardy brzuch? To są fizyczne ślady twojej potrzeby kontroli. Gdy znajdziesz takie miejsce, nie próbuj go na siłę rozluźniać, po prostu skieruj tam swój oddech z intencją ciekawości i akceptacji. A potem zadaj temu napięciu ciche pytanie. Przed czym próbujesz mnie chronić? Posłuchaj odpowiedzi. Samo świadome zauważenie często przychodzi pierwsze rozluźnienie. Jesteś jak ktoś, który próbuje złapać wodę w dłoni. Chcesz ją zatrzymać, chcesz ją posiadać. Więc zaciskasz palce najmocniej jak potrafisz. Ale im mocniej zaciskasz, tym szybciej woda przecieka ci między palcami. Czujesz tylko frustrację i stratę. I zostajesz z pustą, bolącą dłonią. Dopiero gdy ułożysz dłoń w kształt otwartej miseczki i pozwolisz wodzie spokojnie w niej spocząć, bez próby jej uwięzienia, dopiero wtedy możesz się nią naprawdę napić. Prawdziwe posiadanie to przyzwolenie.
Lęk przed pustką i się kryje za twoją potrzebą kontroli. Co kryje się za tą potrzebą kontroli? Jaki lęk jest tak wielki, że każe nam tak kurczowo trzymać się życia? Odpowiedź jest prosta i przerażająca. To lęk przed pustką. W każdej z nas drzemie ten paniczny, często nieuświadomiony lęk. Lęk przed stratą, lęk przed chaosem, lęk przed niepewnością. To on każe nam kontrolować każdy ruch, swój i innych. Każe nam planować każdą minutę, przewidywać każdy scenariusz. To jest próba zbudowania wałów obronnych przed oceanem nieprzewidywalności, którym jest życie. To próba zbudowania tamy na rzece, która i tak zawsze znajdzie swoje koryto.
U źródła tego lęku bardzo często leży nasza pierwotna rana porzucenia. Głębokie dziecięce doświadczenie, które nauczyło nas, że świat nie jest bezpiecznym, przewidywalnym miejscem, że miłość może zniknąć, że możemy zostać sami. I jeśli jako dzieci nie mogłyśmy ufać światu, to w dorosłości próbujemy stworzyć iluzję bezpieczeństwa poprzez nadmierną kontrolę. To strategia przetrwania, która kiedyś była nam potrzebna, ale dziś nas więzi. I tu jest objawienie, które ma moc uzdrowienia tego lęku. To, co ty nazywasz pustką i czego tak panicznie się boisz, w rzeczywistości jest przestrzenią czystego potencjału. Jest ciszą, z której rodzi się nowa muzyka. Jest ciemnością, z której wyłania się nowe światło. Jest żyzną, ciemną ziemią, w której wszystko może wykiełkować. Boisz się białego płótna, na którym twoja dusza chce namalować dla ciebie coś nowego, coś znacznie lepszego niż to, czego tak kurczowo się trzymasz. Jak oswoić ten lęk? Poprzez rozmowę. Proponuję ci prowadzenie dialogu z lękiem przed pustką. Weź dziennik i zadaj pytanie swojemu lękowi, jakby był oddzielną postacią. Daj mu imię. Zapytaj, jak jest stary. A potem zapytaj, czego się boisz, że się stanie, jeśli odpuszczę? Przed czym próbujesz mnie chronić? I pozwól mu odpowiedzieć. Zapisz wszystko, co ci powie, nawet jeśli brzmi to dziecinnie. Wysłuchaj jego przerażonej perspektywy bez osądu. A potem, jako dorosła, odpowiedz mu ze spokojem i współczuciem. Twój lęk jest jak surowy, groźny strażnik, który stoi przed drzwiami do pozornie pustego, cichego pokoju. Krzyczy, że w środku są potwory, że nie można ci tam wchodzić, że umrzesz. Ale gdy wreszcie odważysz się go minąć, gdy weźmiesz go za rękę i wejdziesz z nim do środka, odkrywasz, że nie ma tam żadnych potworów. Odkrywasz, że jest to najspokojniejsze, najcichsze miejsce w całym twoim zamku. Twoje wewnętrzne sanktuarium, twoje połączenie z jaźnią.
A jeśli czujesz, że ta podróż w głąb siebie jest dla ciebie ważna, jeśli pragniesz mieć stałe przypomnienie o swojej wewnętrznej suwerenności, zrób teraz krótką pauzę i dołącz do naszej społeczności, subskrybując kanał. Potraktuj to jako twój cichy akt wsparcia dla siebie samej na tej drodze. A teraz kontynuujmy. Święte puszczenie. Czym jest, a czym nie jest prawdziwe odpuszczenie? Kiedy już zobaczysz, że za twoją potrzebą kontroli stoi lęk przed pustką, musisz nauczyć się sztuki świętego puszczenia. Musisz zrozumieć, czym jest, a czym nie jest prawdziwe odpuszczenie, by nie wpaść w kolejną pułapkę. Wiele z nas myli odpuszczenie z porażką, z biernością, z rezygnacją, z obojętnością. Mamy głęboko zakorzenione przekonanie, że puścić oznacza przestać się starać, poddać się, dać za wygraną. To jest narracja naszego ego, które utożsamia wartość z walką i wysiłkiem. Myśli, że jeśli nie walczy, to znaczy, że przegrywa.
Ale musimy dokonać kluczowego rozróżnienia. Jest ogromna różnica między puszczeniem kontroli, letting go, a poddaniem się w poczuciu beznadziei, giving up. To drugie jest aktem bezsilności, rozpaczy, rezygnacji. Jest powiedzeniem nie mam już siły, wszystko mi jedno. Natomiast puszczenie kontroli jest aktem najwyższej mocy i zaufania. Jest powiedzeniem zrobiłam wszystko, co mogłam. Użyłam całej swojej mądrości i siły. A teraz ufam, że życie, wszechświat, moja jaźń przyniesie najlepsze rozwiązanie, nawet jeśli będzie inne niż zaplanowałam. I tu jest objawienie, które otwiera nas na magię życia. Puszczając obsesyjną kontrolę nad tym, jak coś ma się wydarzyć, jaki ma być dokładny scenariusz, otwierasz się na nieskończone możliwości tego, co i kiedy może się pojawić. Pozwalasz działać większej inteligencji niż twoje ograniczone, pełne lęku ego. To jest akt współpracy z wszechświatem, a nie walki z nim. To jest przejście od bycia żołnierza do bycia tancerza. Jak to praktykować? Poprzez praktykę oddawania problemu. Kiedy czujesz, że obsesyjnie próbujesz coś kontrolować, że mielisz w głowie ten sam problem bez końca, zatrzymaj się, weź głęboki oddech. Możesz wziąć w dłonie kamienia lub inny przedmiot symbolizujący ten problem, a potem świadomie, w myślach lub na głos, powiedz: oddaję ten problem siłom większym ode mnie. Ufam, że najlepsze rozwiązanie pojawi się we właściwym czasie. I fizycznie połóż ten kamień na ołtarzu, na ziemi, gdziekolwiek. Poczuj, jak ten ciężar spada z twoich ramion. Jesteś jak żeglarz na oceanie. Nie możesz kontrolować wiatru, nie możesz kontrolować fal. To niemożliwe. Możesz jedynie ustawić żagle, czyli swoją postawę. Kurczowe, desperackie trzymanie się wioseł podczas burzy i próba wiosłowania pod prąd jest bezcelowa i wyczerpująca. Mądrość polega na tym, by zwinąć wiosła, podnieść żagle i zaufać wiatrowi. Polega na umiejętności nawigacji, a nie na walce z żywiołem.
Rytuał otwartej dłoni. Jak praktykować ufność w proces życia? Prawdziwe puszczenie kontroli wymaga zaufania. Zaufania do procesu życia. To jest właśnie rytuał otwartej dłoni, który musimy praktykować każdego dnia, by przeprogramować nasz system nerwowy. Większość z nas nosi w sobie to głębokie, sieroce przekonanie, że jeśli my czegoś nie dopilnujemy, nie załatwimy, nie skontrolujemy, to wszystko się rozpadnie. Że nikt nam nie pomoże, że jesteśmy same odpowiedzialne za utrzymanie całego świata w ryzach. To jest postawa ogromnej pychy i ogromnego lęku. Jest to również niezwykle samotna postawa. Z perspektywy Junga uzdrowienie polega na rozwinięciu zaufania do procesu jaźni, do self, na fundamentalnej wierze w to, że twoja najgłębsza, najmądrzejsza istota wie, dokąd zmierza, nawet jeśli twoje małe, świadome ego jest przerażone, zdezorientowane i nie widzi drogi. To jest wiara, że jesteś prowadzona. To jest zaufanie, które buduje się poprzez małe, codzienne akty odpuszczania i obserwowania, że świat się nie zawalił.
I tu jest objawienie, które przynosi spokój. Twoim zadaniem nie jest zaplanowanie całej trasy podróży od punktu A do punktu Z. To zadanie dla ego. Zadaniem twojej duszy jest zrobienie tylko następnego jednego kroku z ufnością i otwartym sercem, pozwalając, by ścieżka sama odsłaniała się przed tobą krok po kroku. Twoim zadaniem jest być obecną tu i teraz. Jak ćwiczyć to zaufanie w ciele? Poprzez fizyczny rytuał otwartej dłoni. Kiedy czujesz, że kurczowo mentalnie trzymasz się jakiegoś problemu, jakiejś osoby, jakiegoś rezultatu, zrób coś fizycznego. Świadomie zaciśnij pięści tak mocno, jak potrafisz, czując całe napięcie, a potem z powolnym wydechem świadomie otwórz swoje dłonie, odwracając je wnętrzem do nieba. Poczuj w swoim ciele, w swoich mięśniach ten symboliczny akt puszczenia kontroli. Poczuj, jak napięcie odpływa. Powtórz to kilka razy. Jesteś jak ogrodnik. Twoim zadaniem jest przygotowanie dobrej gleby. Twoim zadaniem jest zasianie nasiona z intencją. I twoim zadaniem jest dbanie o tą glebę, podlewanie jej, usuwanie chwastów, ale nie możesz kontrolować procesu wzrostu. Nie możesz ciągnąć delikatnego pędu w górę, by rósł szybciej. W ten sposób tylko go zniszczysz. Musisz zaufać. Zaufać słońcu, deszczowi i wewnętrznej mądrości nasiona, które wie, jak i kiedy ma wzrastać. Twoim zadaniem jest być obecną.
Magia synchroniczności. Kiedy wszechświat zaczyna pracować dla ciebie. Kiedy nauczysz się puszczać, kiedy zaczniesz ufać, w twoim życiu zaczyna dziać się magia. Wszechświat zaczyna pracować dla ciebie, a nie przeciwko tobie. To jest doświadczenie synchroniczności. Wiele z nas żyje w poczuciu, że świat jest chaotyczny, wrogi i że musimy z nim walczyć o każdą drobnostkę. Mamy wrażenie, że nic nam się nie udaje, że wszystko przychodzi z trudem. To jest właśnie doświadczenie życia z perspektywy zaciśniętej pięści ego. To życie w oporze. Carl Jung opisał zjawisko synchroniczności jako znaczący zbieg okoliczności, jako moment, w którym wydarzenie w świecie zewnętrznym w tajemniczy sposób rezonuje z twoim stanem wewnętrznym. To nie jest przypadek, to jest przejaw harmonii między tobą a wszechświatem. To jest znak, że jesteś we właściwym przepływie. I tu jest objawienie, które jest nagrodą za całą tę trudną pracę. Kiedy puszczasz lękową kontrolę, twoja energia się zmienia. Z wibracji napięcia, braku i lęku przechodzisz na wibrację zaufania, otwartości i przyzwolenia. I wszechświat, zgodnie z prawem rezonansu, musi odpowiedzieć. Zaczyna podsuwać ci przypadkowe spotkania, właściwe informacje we właściwym czasie, nieoczekiwane możliwości. Życie zaczyna ci pomagać.
Jak zacząć zauważać tę magię? Poprzez prowadzenie dziennika synchroniczności. Zapisuj w nim wszystkie małe i duże, szczęśliwe zbiegi okoliczności, które ci się przydarzają. Tę piosenkę w radiu, która odpowiedziała na twoje pytanie, tę przypadkowo spotkaną osobę, która dała ci potrzebną informację, ten telefon, który zadzwonił w idealnym momencie. Ta praktyka trenuje twój umysł w zauważaniu, że wszechświat ci sprzyja, że jesteś częścią większej, inteligentnej całości. Przestajesz być wioślarzem, który w pocie czoła, z zaciśniętymi zębami walczy z prądem potężnej rzeki. W pewnym momencie wyczerpana, puszczasz wiosła. I z przerażeniem i zdumieniem odkrywasz, że łódka nie rozbija się o skały. Kładziesz się w niej, patrzysz w niebo i pozwalasz, by nurt sam, bez wysiłku, zaniósł cię do celu, a ty możesz wreszcie podziwiać po drodze przepiękne, nieoczekiwane krajobrazy.
Zakończenie, posiadanie przez puszczenie, ostateczny akt suwerenności. I tak na końcu tej podróży dochodzimy do ostatecznego aktu suwerenności, do zrozumienia, że prawdziwe posiadanie bierze się z puszczenia. Przeszliśmy alchemiczną drogę od zaciśniętej pełnej lęku pięści naszego ego do spokojnej, otwartej, ufającej dłoni naszej jaźni. Od walki do tańca, od oporu do przyzwolenia. Carl Jung uczył nas, że prawdziwa moc nie leży w sile, nie w narzucaniu swojej woli światu. Prawdziwa moc leży w przyzwoleniu, w umiejętności zgrania swojej małej osobistej woli z wolą większego porządku wszechświata, z wolą twojej jaźni. To jest droga mędrca, droga, która prowadzi do wewnętrznego pokoju. Clarissa Pinkola Estes, pisząc o dzikiej kobiecie, podkreśla, że ona nie próbuje kontrolować cykli natury, ona je ucieleśnia. Ufa procesom życia, śmierci i odrodzenia. Wie, kiedy jest czas siewu, a kiedy czas zbiorów. Wie, kiedy jest czas aktywności, a kiedy czas odpoczynku. Puszczanie, odpuszczanie jest jej drugą naturą. Jest mądrością zapisaną w jej kościach, w jej krwi, w jej instynkcie. Zachęcam cię więc, byś od dziś żyła z tego miejsca, z miejsca, w którym twoje szczęście nie zależy od tego, czy utrzymasz nad wszystkim kontrolę, lecz od twojej zdolności do oddawania tej kontroli z wdziękiem i zaufaniem. Z miejsca, w którym twoje serce jest otwarte i pojemne, a nie zaciśnięte i przestraszone. Kobieta, która opanowała sztukę puszczania, przestaje walczyć z życiem. Zaczyna z nim tańczyć. Czasem to ona prowadzi, z jasną intencją i działaniem, a czasem z ufnością daje się prowadzić, poddając się rytmowi. Tańczy w rytm muzyki, której nie zawsze rozumie, ale której głęboko, w samym sercu swojej istoty bezgranicznie ufa. Jeśli ta podróż rezonowała z twoją duszą i pragniesz kontynuować odkrywanie swoich wewnętrznych głębi, zapraszam cię do naszej społeczności. Zasubskrybuj kanał, aby nie przegapić naszych kolejnych refleksji. A jeśli czujesz wołanie, podziel się w komentarzu jednym słowem lub uczuciem, które obudziła w tobie ta wiadomość.
Twój głos wzbogaca tę przestrzeń i przypomina nam, że nie jesteśmy same na tej ścieżce. Podziel się tym wideo z kimś, kto być może również jest zmęczony walką i tęskni za tym, by zacząć tańczyć z życiem.